Zapraszamy Was na nasz subiektywny ranking dziesięciu najlepszych miejsc na przepięknej greckiej wyspie Kefalonii. Tych, które zachwycają, zaskakują i sprawiają, że od razu chcesz tu wracać. Od plaż, o turkusowej wodzie, po malownicze wioski pełne uroku. Przygotujcie się na podróż pełną kolorów i widoków, które wciągną Was na dobre. Podzielimy się z Wami nie tylko tym, co tu zobaczyć, ale też odrobiną naszej miłości do tego miejsca. Bo Kefalonia totalnie skradła nasze serca i jest bez wątpienia jednym z piękniejszych miejsc, jakie widzieliśmy w Europie. Od razu zaznaczamy, że to nasz subiektywny ranking. Jeśli brakuje tam miejsca, które Cię oczarowało, koniecznie daj nam znać w komentarzu. Gotowi? Zaczynamy podróż po najlepszych miejscach Kefalonii. Przed Wami top dziesięć, a dla wytrwałych mały bonus, którego nie znajdziecie w przewodnikach.
Na południowo-wschodnim wybrzeżu Kefalonii znajduje się Skala, miejsce, gdzie złociste szerokie plaże spotykają się z błękitem Morza Jońskiego. W sezonie miejscowość tętni życiem. Znajdziecie tu liczne tawerny, kawiarnie i promenadę, którą warto przemierzyć o zachodzie słońca. To tu turysta znajdzie wszystko, czego potrzebuje do spędzenia idealnego urlopu. Zarówno ci, którzy lubią gwar wakacyjnych kurortów, jak i ci, którzy preferują, by rozłożyć się na ręczniku na miękkim, złotym piasku z dala od tłumów, znajdą tu swoje miejsce na leżaku, w cieniu sosny albo w krystalicznej wodzie.
Plaża jest naprawdę fajna, piaszczysta, długa, szeroka, z łagodnym zejściem do wody. To, co mi się bardzo w Grecji podoba, to że są oczywiście tutaj też parasole, są leżaki, są bary, ale jest mnóstwo miejsca, gdzie można się rozłożyć ze swoim parasolem, swoim leżakiem czy ze swoim ręcznikiem. I to daje naprawdę takie możliwości, biorąc pod uwagę, że ta plaża jest naprawdę długa, długa, długa.
Czy plaża Ammos słusznie znajduje się w pierwszej dziesiątce najpiękniejszych plaż Wysp Jońskich? Zdecydowanie. Choć może umknąć uwadze wielu turystów, gdyż obecnie jest wyłączona z użytkowania i wróciła pod rządy dzikiej przyrody. Kiedyś prowadziło tu czterysta schodów wykutych w klifie. Dziś jednak Ammos jest całkowicie niedostępna z lądu. Dodatkowo plażowanie w tym miejscu wiąże się z ryzykiem osuwających się skał, które czynią je niebezpiecznym. Ammos wciąż kusi. Można podziwiać ją z punktu widokowego na lądzie albo podpłynąć tu łodzią. Niezależnie którą opcję wybierzecie, zapewniamy Was, że zdecydowanie warto. A może właśnie ta niedostępność jeszcze bardziej podbija jej urok?
Plaża Ammos to absolutna wizytówka Kefalonii. Znajdziecie ją praktycznie w każdym folderze i pomimo, że nie można teraz tutaj plażować, to warto przyjechać chociażby po to, żeby zobaczyć ten wspaniały widok, tą piękną turkusową wodę w połączeniu z jasnym żwirkiem, te kolory, zieleń, białe skały. No, tego nie wymyśliłaby żadna sztuczna inteligencja. To jest absolutnie przepiękny, fantastyczny widok.
Ksi i Megas Lakkos to dwie plaże, które zachwycają swoim niepowtarzalnym, rdzawo-czerwonym piaskiem. Wyjątkowy kolor, który sprawia, że trudno je pomylić z jakimkolwiek innym miejscem na wyspie. Otoczone niskimi klifami z gliny i białymi skałami przyciągają tych, którzy szukają nie tylko kąpieli słonecznych, ale też wyjątkowego krajobrazu. To idealne miejsce na relaks. W Ksi znajdziesz leżaki i beach bary z pysznymi przekąskami, a w spokojniejszym Megas Lakkos możesz poczuć się bardziej intymnie i swobodnie. A jeśli marzy ci się spa, to podobno glina z tutejszych klifów ma właściwości pielęgnacyjne.
Ksi, która jest podobno jedną z najpiękniejszych plaż na całej Kefalonii. Jest taka wizytówkowa, można powiedzieć. No i muszę Wam powiedzieć, że faktycznie robi wrażenie. Ten piasek tutaj takiego koloru mocno, mocno brązowego w niektórych momentach, jak słońce pada, to nawet wydaje się, że on jest taki o takiej czerwonej, brunatnej barwie. I klify, które tak nie do końca są takimi skalnymi klifami, a klifami z takiej gliny, więc dlatego tutaj naprawdę trzeba uważać. Nie można się rozbijać bardzo blisko tych ścian skalnych, no bo jest ryzyko, że coś Wam spadnie na głowę.
Myrtos to absolutna ikona Kefalonii i jeden z najpiękniejszych klejnotów w koronie wyspy, a nawet niektórzy twierdzą, że to jedna z najwspanialszych plaż w całej Grecji. Widok z góry, gdzie białe kamyczki kontrastują z turkusową taflą morza, to obraz, który zapada w pamięć na zawsze. Strome klify otaczają tę zatokę, tworząc pejzaż tak malowniczy, że trudno uwierzyć, że to sama natura, a nie instagramowe filtry. Szczególnie polecamy to miejsce na romantyczne zachody słońca, gdyż plaża ma zachodnią ekspozycję. Choć Myrtos jest popularna i często odwiedzana, wciąż ma w sobie dzikość i energię, która przyciąga podróżników z całego świata. Nie musisz nawet wchodzić do wody, wystarczy usiąść i patrzeć, jak fale rozbijają się o brzeg, by poczuć magię tego miejsca. Jeśli chcesz zobaczyć Kefalonię w jej najpiękniejszej odsłonie, Myrtos jest obowiązkowym przystankiem.
Jedna z kilku takich plaż ikon, można powiedzieć. Czy zasłużenie? Zdecydowanie tak. Można dojechać tutaj pod samą plażę. Plaża jest naprawdę długa, ma prawie kilometr długości, bardzo szeroka i powierzchniowo no, jest naprawdę spora. Jest fajne, łagodne zejście do wody. Plaża jest taka żwirkowo-piaskowa.
Fiscardo to miejsce, które urzeka już od pierwszego spojrzenia. Elegancki port pełen jachtów, kolorowe kamieniczki odbijające się w spokojnej tafli wody i wąskie uliczki, w których historia spotyka się z nowoczesnym stylem życia. To jedyna miejscowość na Kefalonii, która przetrwała trzęsienie ziemi z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, dzięki czemu spacerując po jej uliczkach wciąż możesz zobaczyć tradycyjną kefalońską zabudowę. Osada łączy w sobie zarówno walory przyrodnicze, jak i piękne, kolorowe kamieniczki. To tutaj życie toczy się leniwym rytmem, by wieczorami nadmorski bulwar tętnił życiem. To tu możecie posmakować luksusu, gdyż swoje jachty cumują tu najbardziej znane osobistości z całego świata. To też idealne miejsce, by spróbować wyśmienitych owoców morza w ekskluzywnych restauracjach lub po prostu zanurzyć się w śródziemnomorskim klimacie, który koi zmysły i zachwyca.
Fiscardo zdecydowanie wyróżnia się z tych miejscowości, które do tej pory widzieliśmy, dlatego, bo praktycznie jako jedyny nie ucierpiało w trzęsieniu ziemi w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Więc kiedy tutaj przyjedziecie, możecie zobaczyć ślady weneckiej zabudowy, kamienice z siedemnastego wieku. Jest wprawdzie sporo takich ruin, ale to wszystko dlatego, że cała miejscowość jest objęta takim programem ochrony tych oryginalnych osad i żeby tutaj cokolwiek wyremontować, no to oczywiście potrzeba jest zgoda konserwatora zabytków i nic, absolutnie nic nie może zostać tutaj wyburzone.
Dzika przyroda w samym centrum miasta? To naprawdę możliwe. W samym sercu Argostoli, stolicy Kefalonii, czeka na ciebie niezwykłe widowisko. Żółwie kareta w miejskim porcie. Każdego ranka, kiedy rybacy wracają z połowu, te majestatyczne stworzenia przepływają w poszukiwaniu łatwego posiłku. To szansa, by zobaczyć je z bliska, niemal na wyciągnięcie ręki. Dorosłe osobniki mogą osiągać wagę nawet do stu osiemdziesięciu kilogramów. Dlatego możliwość obserwacji tego gatunku w środowisku naturalnym jest wspaniałym doświadczeniem. O ile Argostoli jako miasto nas nie urzekło, to obserwacje żółwi już tak. To prawdziwa lekcja o tym, jak natura może współistnieć z ludźmi. W porcie unosi się zapach świeżych ryb, a między kutrami w wodzie spokojnie krążą te niezwykłe żółwie, dodając magicznego uroku temu miejscu. Mają oczywiście swoją konkurencję na lądzie. Koty także mają ochotę na świeżą rybkę.
I słuchajcie, to są naprawdę piękne, majestatyczne zwierzęta. Tak dorosły osobnik może ważyć nawet sto osiemdziesiąt kilogramów, więc one są naprawdę wielkie. To nie są takie malutkie żółwiczki, tylko wielkie, piękne żółwie. I co ciekawe, w tych okolicach można je spotkać cały rok.
Fteri to kolejna perełka wśród dzikich plaż Kefalonii. Miejsce, które zachwyca swoją niedostępnością i dzikim pięknem. Ukryta wśród stromych klifów, jest najczęściej dostępna od strony morza. Wystarczy łódź, by dotrzeć do tego małego raju. Ale dla bardziej wytrwałych podróżników jest też druga opcja.
Trekking, który prowadzi przez skaliste ścieżki otoczone dziką roślinnością. To wyzwanie, które nagradza widokiem, którego nie zapomnisz, bo Fteri to biały żwirek, intensywnie błękitne morze i krajobraz, który wygląda jak kadr z filmu o Robinsonie Crusoe. Brak infrastruktury? Dla wielu to właśnie największa zaleta. Tu liczysz się tylko ty, morze i zachwycający krajobraz, który sprawia, że chcesz zatrzymać czas. Jeśli marzysz o kąpieli w krystalicznej wodzie i poczuciu, że odkrywasz coś wyjątkowego, Fteri jest dokładnie tym, czego potrzebujesz.
Jeśli chodzi o długość naszego spaceru, to wyszło nam dwa i sześć dziesiątych kilometra. Zajęło nam to pięćdziesiąt minut i ja bardzo szybko zmieniłam moje sandałki na pełne buty, a kiecka wylądowała w torbie, bo to zdecydowanie nie jest taka trasa na tego typu fanaberię. Jest dużo kamieni, które są śliskie, łatwo można zwichnąć kostkę, więc raczej naprawdę pełne buty.
Melissani to miejsce, które wygląda jak z innego świata. Podziemne jezioro, którego woda mieni się wszystkimi odcieniami błękitu i turkusu. Kiedy promienie słońca wpadają przez naturalne sklepienie jaskini, całe wnętrze rozświetla się magicznym światłem. To krótka, ale niezapomniana wycieczka. Wsiadasz do łódki, a spektakl tańczących barw światła i wody opowiada historię tego niezwykłego miejsca pełnego mitów i legend. Melissani to dowód na to, jak natura potrafi stworzyć prawdziwe dzieło sztuki. Niezależnie od tego, czy kochasz przyrodę, czy po prostu chcesz przeżyć coś wyjątkowego, jaskinia Melissani zrobi na tobie wrażenie. Uwierzcie nam, że te kilkanaście minut jest warte tego, by przyjechać tu nawet z drugiego końca wyspy.
To już w trzecim, czwartym wieku przed naszą erą była miejscem kultu boga Pana, czyli boga pól, lasów, takiego, który był przedstawiany jako mężczyzna z nogami kozy i ogonem. I ponoć zakochała się w nim nimfa Melissani, ale Bożek odrzucił jej miłość, a ona z rozpaczy skoczyła do tej jaskini i tak podobno powstało tutaj to jezioro.
Jeśli mielibyśmy wybrać jedną miejscowość, w której spędzimy urlop na Kefalonii, to bez cienia wątpliwości byłaby to wioska Assos, która zachwyca malowniczością i spokojem. Kolorowe domki wtulone w zieleń piniowych wzgórz i turkusowe wody zatoki tworzą sielankowy obrazek, który aż prosi się o zdjęcia. Spacerując po wąskich uliczkach masz wrażenie, że czas tu płynie wolniej. Wszystko jest bardziej leniwe, bardziej urokliwe, bardziej greckie. Dwie restauracje, kawiarnia, piekarnia, sklep, kilka uliczek, ot i cała wioska. Nie sposób nie wspomnieć o weneckim zamku, który góruje nad wioską i skąd rozciągają się jedne z najpiękniejszych widoków na Kefalonii. To idealne miejsce na popołudniowy spacer, kolację z widokiem i chwilę niczym niezakłóconego spokoju. Tu po prostu ładujesz baterię.
Wejście do ruin jest zupełnie bezpłatne, ale nie odbywa się tak zupełnie bezwysiłkowo, bo żeby się tam dostać, musicie sobie zrobić mały spacerek. Ponad dwa kilometry, ale przewyższeń jest ponad sto dwadzieścia metrów. Na szczęście droga jest bardzo przyjemna, widokowa, są piękne widoki na Assos. Po jednej stronie mamy różne drzewka, iglaki, pinie i jest naprawdę fajna, utwardzona droga, więc nam ten spacer zajął około pół godzinki.
Antisamos to plaża, która z miejsca kradnie serce. Otoczona wzgórzami porośniętymi gęstym lasem i z wodą tak przejrzystą, że aż trudno uwierzyć, że to rzeczywistość. To tutaj kręcono filmowe sceny, ale zapewniamy Was, że jej piękno nie potrzebuje filmowych trików. Wystarczy spojrzeć i zakochać się od pierwszego wejrzenia. Można zastanawiać się, dlaczego akurat ta plaża znalazła się aż tak wysoko w naszym rankingu. Już odpowiadamy. Jest łatwo dostępna, ma świetną infrastrukturę, udogodnienia, bary, tawerny, sklepy, duży parking, a jednocześnie wciąż zachowuje dzikie piękno. Szum fal odbijających się o kamienie, zapach piniowego lasu i spokojne zatoki, w których możesz zniknąć na cały dzień. To idealne miejsce na nurkowanie, popołudniowy relaks i leniwe godziny z książką lub lampką kefalońskich trunków. Warto zobaczyć różne plaże, ale na tej można po prostu spędzić wakacje.
Z racji, że jest początek sezonu, to leżaki są zupełnie gratis, pod warunkiem, że zamówicie coś przy barze, a obsługa jest naprawdę fantastyczna. Wszystkie zamówienia przynoszą do stolika przy leżaku i naprawdę dbają bardzo o to, żeby tutaj niczego Wam nie brakowało. Cały czas zbierają zamówienia, więc lepiej niż na all inclusive. Natomiast jeśli chodzi o cenę w sezonie, to trudno powiedzieć, ile będą one wynosiły dokładnie. Natomiast trochę patrząc na poprzednie lata, z tego co rozmawialiśmy z obsługą i w zależności od tego, który rząd leżaków to będzie w odległości od morza, to będzie to między dziesięć a dwadzieścia euro.
Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ale to nie wszystko. Mamy dla Was mały bonus. Miejsca, które według nas zasługują na szczególną uwagę i dodają tej wyspie jeszcze więcej magii. Plaże, które nie są aż tak popularne i nie znajdują się w czołówkach rankingów, ale mają w sobie to coś, to coś, co sprawia, że już tęsknimy za Kefalonią.
Nie możemy pominąć tu jeszcze informacji o naszym blogu, gdzie czeka na Was artykuł, w którym opisaliśmy dla Was dwadzieścia siedem odwiedzonych przez nas plaż na Kefalonii. Uwierzcie nam, jest w czym wybierać.
Plaża Koroni to ukryty klejnot na południowym wybrzeżu Kefalonii. Otoczona stromymi klifami i bujną roślinnością, oferuje spokojne miejsce do relaksu z krystalicznie czystą wodą. Dojazd do plaży prowadzi przez wąską, szutrową drogę, co może stanowić wyzwanie dla niektórych pojazdów, ale widoki szybko wynagrodzą wam te niedogodności. Koroni to idealne miejsce dla tych, którzy szukają spokoju i kontaktu z naturą z dala od tłumów turystów.
Plaża Chorgota to prawdziwa petarda, pomimo iż jest to jedno z najspokojniejszych miejsc na Kefalonii. Położona na północno-wschodnim wybrzeżu wyspy w pobliżu wioski Komitata, zachwyca krystalicznie czystą wodą, białymi kamykami i otaczającą ją bujną roślinnością. Wyobraźcie sobie odpoczynek w oliwnym gaju, a potem kąpiel w turkusowej wodzie. Czego chcieć więcej? Na miejscu nie ma zorganizowanej infrastruktury, więc to idealne miejsce dla tych, którzy szukają ciszy i kontaktu z naturą.
Plaża Kalamia to urokliwa, spokojna zatoczka położona w pobliżu miejscowości Lassi i stolicy wyspy Argostoli. Otoczona imponującymi wapiennymi formacjami skalnymi, oferuje krystalicznie czystą, turkusową wodę oraz mieszankę drobnych kamyków i szarego piasku.
Plaża Agia Eleni to ukryty klejnot na zachodnim wybrzeżu Półwyspu Paliki. Dojazd do plaży prowadzi przez wąską, krętą drogę, co może stanowić wyzwanie dla mniej doświadczonych kierowców. Agia Eleni przyciąga miłośników natury i spokoju, oferując możliwość nurkowania wśród podwodnych formacji skalnych i eksploracji małych jaskiń. Choć plaża jest niewielka, jej dzikość i brak tłumów czynią ją idealnym miejscem dla tych, którzy pragną odpocząć z dala od zgiełku turystycznych kurortów.
Dla tych, którzy lubią jednak bardziej cywilizowane plaże, polecamy plażę Petani, położoną na zachodnim wybrzeżu Półwyspu Paliki. Otoczona stromymi, zielonymi klifami i otwierająca się na krystalicznie czyste wody Morza Jońskiego, plaża ta zachwyca naturalnym pięknem i spokojną atmosferą. Petani często porównywana jest do słynnej plaży Myrtos, choć jest od niej mniejsza, a infrastruktura bez wątpienia lepsza. Bary, tawerny, toalety.